Cześć! Witajcie w moim nowym filmie kulinarnym. Mam nadzieję, że się stęskniliście, bo ja bardzo, bardzo chciałam dla Was coś ugotować, ale nie było czasu, albo po prostu miałam kuchnię nieogarniętą jeszcze, a jak już widzicie, mam tutaj blacik, bo stolarz przyjechał i zamontował nam kuchnię. Jeszcze będą zmieniane fronty, bo mi się nie podobają. Wiem, że niektórzy pisali mi, że Wam się podobają, natomiast ja bym chciała troszeczkę inne, ale to dopiero za jakiś czas, bo czekamy na zamówienie z firmy, jeżeli chodzi o te fronty. Ale wracając do tematu. Przyszłam dzisiaj do Was z nowym przepisem. Tym razem mam przepis na tureckie ciasto. Jest to ciasto, które być może Was jakoś nie zaskoczy, bo to nie jest jakiś taki smak, który my byśmy nie znali, bo jest to ciasto cytrynowe, ale jest to wilgotne ciasto cytrynowe skąpane w tym tureckim szerbecie, czyli wodzie z cukrem. Więc po turecku nazwa tego ciasta brzmi Limonlu Islaklı Şerbetli Kek, co można po prostu przetłumaczyć jako ciasto cytrynowe, wilgotne ciasto cytrynowe skąpane w szerbecie, może tak to nazwijmy. Nie wiem, jak to inaczej bym mogła przetłumaczyć. Myślę, że oddałam piękno smaku tego ciasta i no jest to ciasto cytrynowe, więc tutaj Was nie zaskoczę. Ale to ciasto jest wilgotne, ono jest naprawdę takie bardzo nasiąknięte tą wodą z cukrem i z cytryną. I może dlatego kojarzy mi się właśnie bardzo z Turcją, może też dlatego, że większość osób w Turcji uwielbia to ciasto i jest to jeden z klasycznych tureckich deserów w domu. Więc chciałabym Wam tutaj dzisiaj pokazać, jak się to ciasto robi. Ono jest oczywiście bardzo proste w przygotowaniu i myślę, że się nadaje na lato, na upały, kiedy chcemy coś zjeść słodkiego, ale jednocześnie świeżego, takiego lekkiego. Myślę, że to by była idealna propozycja na obecną porę roku. Więc nie przedłużając, jak widzicie, się już przygotowałam. Mam tutaj sprzęt, mam również składniki, które będą mi teraz potrzebne. Składniki potrzebne później pokażę Wam w kolejnych etapach. Więc czego nam potrzeba? Potrzeba nam oczywiście mąki. 2,5 szklanki od wody mąki. Szklankę, ja mówię tutaj o szklance 200 ml, tak? O takich szklankach mówię, o 200 ml, czyli 2,5 szklanki mąki. To możecie sobie przeliczyć, ile jest na gramy. Pół szklanki skrobi pszennej. Myślę, że spokojnie możecie wykorzystać tutaj skrobię ziemniaczaną. Także w Turcji jest jednak bardziej popularna skrobia pszenna. Jedna szklanka mleka, 3 jajka, proszę bardzo, pół szklanki jogurtu naturalnego, 1,5 szklanki cukru. Oczywiście możecie dać mniej, jeżeli chcecie.
Taka łyżeczka stołowa startej skórki z cytryny. Potrzebujemy jeszcze soku z cytryny, ja go będę później wyciskać. Myślę, że tak połowa tej cytryny, myślę, że spokojnie starczy. Potrzebujemy jeszcze jedno opakowanie proszku do pieczenia i jedno opakowanie cukru wanilinowego. Tak, wanilinowego, nie waniliowego, bo ja nie używam cukru waniliowego. W marketach najczęściej jest dostępny wanilinowy. Więc tak, to są nasze składniki, które są potrzebne nam do ciasta. Oczywiście potrzebujemy mikser, możemy to ciasto też zrobić ręcznie. Natomiast ja się tutaj nie będę bawiła w ręczne mieszanie, tylko posłużę się moim super mikserem, którego uwielbiam. I myślę, że pasuje do tej kuchni idealnie. Więc nie przedłużając, muszę teraz dodać składniki. Pierwsze składniki, jakie będziemy dodawać, to są jajka. Wezmę sobie nożyk i sobie tutaj wbiję jajka. Nie musimy tutaj ubijać białek i tak dalej. Spokojnie możemy w całości wszystkie jajka dodać. Więc jest to bardzo prosty przepis i myślę, że sobie każdy z nim poradzi. W ogóle trochę forma tego filmu będzie inna, prawda? Bo ja troszeczkę inaczej nagrywam jednak te filmy. Więc mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba. Takiego bardziej programu kulinarnego. Więc tak, zamykam sobie teraz tutaj już mój mikser, sobie zabezpieczam, żeby mi nie pochlapał i będę miksowała, oczywiście nie będę mówiła w trakcie, będę tutaj miksować i stopniowo będę dodawać cukru, czyli klasycznie. Ustawiam sobie na dość wysoką prędkość. Dobra, słuchajcie, zapomniałam o czymś. Super wtopa. Tak się patrzę na te składniki i mi czegoś brakuje. Połowa szklanki <laughs> oleju. Pewnie Wy też się tak patrzyliście i myślicie, czegoś ona tu zapomniała. Zapomniała oleju. No dobrze, że sobie przypomniałam, nie? Dobra, ale już ubiłam jajka. To znaczy nie ja, tylko ten oto mój pomocnik mikser ubił jajka z cukrem i będziemy dodawać wilgotne składniki. Czyli dodajemy mleko. Potem dodamy sobie jogurt, dodamy sobie olej. Oczywiście można zamienić kolejność, to jest bardzo proste ciasto i tutaj kolejność nie ma wpływu na efekt końcowy.
Ok, już wszystko jest wymieszane, więc teraz ostatni składnik wilgotny, czyli będzie to sok z cytryny. Jego nie musicie dodawać, jednak ja lubię, jak jest te ciasto bardzo takie cytrynowe, więc ja sobie tutaj wycisnę odrobinę. I tak na oko około jedną łyżeczkę soku z cytryny dolewamy. Jeżeli wyjdzie Wam jej więcej z tej połówki cytryny, no to zostawcie ten sok, nie wylewajcie, nie używajcie do czegoś innego, bo jeszcze nam będzie właśnie potrzebny. Więc ja sobie tutaj tak na oko wleję. Ok. I dodaję jeszcze skórkę z cytryny. Nie musicie tego robić. Możecie zrobić właśnie te ciasto bez soku z cytryny i bez skórki z cytryny. Ten sherbet cytrynowy nada limonkowego smaku, natomiast ja lubię, jak jest te ciasto bardzo cytrynowe, więc teraz dodam i ostatni raz, tak już wszystko. Teraz dodam to i ostatni raz przemieszam mikserem. I to jest koniec pracy miksera na dzisiaj. Biorę sobie tą mieszankę. Najpierw sobie odmontuję, żeby mi tutaj się nie pobrudziło. Wyciągam sobie tą miskę. I teraz będziemy dodawać suche składniki, czyli została nam tutaj skrobia, mąka pszenna, no i proszek do pieczenia i cukier wanilinowy. No i ja ten cukier wanilinowy dodaję sobie do mąki. To samo robię z proszkiem do pieczenia. Przemieszam to teraz moją szpatułką. Ok, i teraz będziemy dodawać suche składniki do mokrych składników, będziemy je mieszać. Oczywiście dodajemy je sobie tutaj stopniowo. Mój piekarnik, jak widzicie, już chodzi. Wstawiłam go na 200 stopni Celsjusza, żeby on się szybciej podgrzał. Będziemy piec ciasto w 180, natomiast ja nastawiam na 200, żeby on się nagrzał. No i będziemy przelewali w taką formę. Używam takiej Szklanej formy, okrągłej, klasyczna forma i zwykle właśnie w tym się robi, bo tego ciasta nie trzeba wyjmować. Ono po prostu w tym zostanie. I wiecie dlaczego? Dlatego, że jak mamy tą formę taką klasyczną, metalową, gdzie spód jest odczepiany od tych ścianek, to po tym jak będziemy wylewali ten sherbet, to ten sherbet nam się rozleje. Więc taka forma jest zdecydowanie lepsza i bardziej praktyczniejsza, bo po prostu ten sherbet zostanie w tym cieście. Ciasto jest już w piekarniku, pieczemy je przez 40 minut w temperaturze 180 stopni na termoobiegu góra-dół. Ok, teraz musimy przygotować sherbet cytrynowo-limonkowy. Moje ciasto już dochodzi, dlatego już się za to biorę, dlatego że ten sherbet musi być świeży. Będziemy go wylewać na ciepłe ciasto. Więc używamy sobie cytryny. 3 cytryny. 3 cytryny, 3,5 cytryny, 2,5. W zależności w sumie jak bardzo chcecie, żeby były ten sherbet cytrynowy. Ok, i dodajemy teraz 2 szklanki wody. No i do tego wszystkiego oczywiście musimy dodać cukru. Piąta. Oczywiście możecie dodać tego cukru tutaj mniej. I taki sherbet będziemy właśnie gotować na ogniu. Musimy go zagrzać, żeby się wszystko dobrze rozpuściło i pomieszało. I teraz słuchajcie, nie musicie doprowadzać do wrzenia tego sosu. Powinno nam się tutaj wszystko rozpuścić. Ten cały cukier powinien być rozpuszczony. I wystarczy, także niedługo tutaj podgrzewamy. I będziemy teraz zalewać ciasto. A oto i ciasto, jak widzicie, ładnie się zezłociło, pękło aż, pachnie cytryną, więc jest to ciasto cytrynowe, ale sprawimy, że ono jeszcze będzie bardziej cytrynowe. Więc teraz po prostu polewamy sobie ciasto szerbetem. Słuchajcie, żeby jeszcze nam się lepiej wchłonął ten sos, to możemy te ciasto tutaj ponabijać.
Kochani, i to tyle. U mnie starczy. Ja sobie skontrolowałam spód. Teraz ciasto zostawiam, żeby przestygło, a następnie włożę je do lodówki. I tak te ciasto powinniśmy zostawić na całą noc, bo wtedy ono najlepiej się schłodzi. Chodzi o to, żeby ono było w pełni schłodzone, w pełni nasiąknięte i rano Wam pokażę, jak to ciasto wygląda i jak je podajemy. Kochani, jest już kolejny dzień i przyszłam do kuchni, żeby pokazać Wam, jak się te ciasto podaje zwykle. Ja uważam, że te ciasto najlepiej właśnie jeść po odstaniu. Tak najlepiej, żeby odstało po prostu noc. Także po południu można spokojnie to ciasto przygotować, a na drugi dzień będzie super. Chyba że Wam się śpieszy, to myślę, że takie 3-4 godziny to jest takie minimum, ale ja jednak zdecydowanie preferuję robić te ciasto po południu, tak żeby spokojnie przez cały wieczór i przez całą noc ciasto odstało i wtedy smakuje najlepiej, bo jest wtedy schłodzone, jest super nasiąknięte tym syropem cytrynowo-cukrowym, więc przyszłam właśnie do kuchni, żeby Wam zaprezentować już ten ostatni etap, czyli podania. Ale wiecie co? Okazało się, że ktoś mi to ciasto tutaj pożarł. <laughs> Nie ma większości ciasta. I to może być dowód na to, jak to ciasto jest smaczne. Zobaczcie, co się ostało z tego ciasta. Jak widzicie, ono się nie rozpadło, bo ono jest właśnie schłodzone, więc się żadna nam ciapka nie zrobiła. Nie martwcie się o to. Też widzicie, pięknie odchodzi, czyli też nie trzeba smarować formy niczym, co jest super i to ciasto się robi bardzo szybko. No, mój mąż po prostu rano wstał i jak widzicie, pożarł ciasto. Ach, ale na szczęście zostawił nam trochę, żeby mogła Wam zaprezentować. Jak to ciasto się podaje? No tak jak zwykłe ciasto, potrzebujemy po prostu talerza, tak? Więc ja sobie tutaj ukroję kawałek ciasta. I takie ciasto zwykle, tutaj akurat nałożyłam tylko jeden kawałek, mały, możecie sobie ukroić większy, ale podaje się właśnie z wiórkami kokosowymi na wierzchu. Także ja to też tak robię i moim zdaniem idealnie te wiórki tutaj kokosowe pasują. Oczywiście możecie dodać ich więcej, możecie dodać ich mniej, w zależności od tego, jak bardzo lubicie wiórki kokosowe. Możecie pomieszać wiórki kokosowe z skórką od cytryny i też tak podać. Tak oto prezentuje się to ciasto. Dajcie mi znać koniecznie, czy Wam się ten przepis podobał, czy jedliście takie ciasto, czy znacie w Polsce, bo ja nie znam. Pytałam się mojej mamy, moja mama też nie zna i była bardzo zaintrygowana tym ciastem. Jest to typowo klasyczne cytrynowe ciasto, ale jednak nie do końca, bo jest właśnie nasączone tym sosem cukrowo-cytrynowym, który mi się kojarzy osobiście z tureckimi deserami.
I ja to ciasto uwielbiam. Właśnie siedzę i montuję dla Was ten film i okazało się, że nie nagrała mi się końcówka filmu. No niestety. Więc żegnam się z Wami tutaj, z tej oto kanapy i chciałabym Was się spytać, jak podobała Wam się taka nowa forma, czy nagrywać w ten sposób przepisy kulinarne, czy wrócić do starej formy. Dajcie mi koniecznie znać i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie już niedługo. Pa!